Od wyborów samorządowych minęło już kilka tygodni. To najwyższy czas, by nowi włodarze oficjalnie rozpoczęli swoje urzędowanie. Sesja inaugurująca nową kadencję Tomasza Andrukiewicza miała wyjątkowo uroczystą oprawę, a odbyła się w gronie licznie zaproszonych gości. Po odebraniu zaświadczenia o wyborze Tomasz Andrukiewicz złożył ślubowanie i wygłosił krótkie expose. Emocje temu towarzyszące były jednak tak wielkie, że z wcześniej przygotowanej mowy zostało niewiele. Prezydent rozpoczął od podziękowań za wysokie poparcie w wyborach.
Dziękuję za to ogromne zaufanie. Jestem wzruszony, bo nie spodziewałem się takiego wyniku i takiego zaufania do działań, które wraz z Radą Miasta podejmowaliśmy przez ostatnie 4 lata. Przyjęliśmy kierunek rozwoju, przyjęliśmy kierunek dynamizmu i ten kierunek spodobał się Ełczanom i za to serdecznie dziękuję.
Tłoczno było także w sali konferencyjnej w Urzędzie Gminy, gdzie umowę o pracę w postaci zaświadczenia o wyborze na wójta otrzymał Antoni Polkowski. Towarzyszyli mu rodzina i znajomi oraz zaproszeni goście. Nowy stary wójt został wybrany na drugą kadencję już w pierwszej turze, a rozpoczął ją od ślubowania i krótkiego przemówienia.
Będę dbał o to, aby gmina pozostała w swoich granicach. Nie możemy walczyć z miastem. My z miastem musimy współpracować po to, aby rozwinąć aglomerację ełcką. Nie tylko miasto, ale również kilkadziesiąt wsi, które otaczają miasto. I myślę, że w tym zakresie uzyskamy konsensus. Jestem bardzo wdzięczny wszystkim wyborcom, że obdarzyli mnie tak wielkim zaufaniem. Dołożę wszelkich starań, że Państwa nie zawiodę.
Obaj panowie będą rządzić przez najbliższe 4 lata.